Witam, witam panowie i panie. Po ciężkich bojach Niemcami przerzuciłem się na czołgi radzieckie. No zobaczymy, jak to się sprawuje. Na becie właśnie tylko radzieckimi grałem. Wczoraj sobie to właśnie przypomniałem. Nie wiem, może niemieckimi mi kurczę źle idzie z tego względu, że z innej strony mapy się zaczyna, czy ułożenie mapy, nie wiem. Ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. Zagram dwoma stronami, żeby móc się wypowiedzieć teraz, jak jest otwarta beta, czy jest tam jakaś różnica z tymi ruskimi, jak grałem w zamkniętej becie, czy też nie. No Niemcy mówię, no. A, co jeszcze, żebym nie zapomniał. Wczoraj kolega z dywizjonu ciekawą rzecz taką sobie pomyślał. Czy czołgi radzieckie nie są specjalnie mocniejsze w obecnej chwili, żeby przyciągnąć więcej graczy na stronę radziecką, żeby balans gry był zachowany, to znaczy się, żeby szybciej losowało bitwy, bo wiadomo, że Niemców było naprawdę wiele, wiele więcej. Ja wczoraj chciałem pojechać sobie Tygrysem, no i co? Po niemieckiej stronie 70 sztuk, a po radzieckiej stronie 10, tak więc no widoczna jest bardzo wielka różnica. No i zobaczymy, no w obecnej chwili mam T-50, którym w sumie nie chcę grać. Zależy mi na T34, nawet tym pierwszym, zobaczyć, jak to się sprawuje w otwartej becie. No i zobaczymy, teraz musimy chwilę poczekać, bo ja sobie tu spauzuję. Dobrze, mamy Ash River. A, co jeszcze? Niemcami. Powiem wam, że nie kręciłem takich wyników jak ruskimi, jak radzieckimi. No, możecie sobie screeny zobaczyć w opisie filmu. Naprawdę po 4700, po 5700 punktów na Kursku T26, 3200 doświadczenia. No, Niemcami raczej tak nie kręciłem tych wyników. I tutaj się zastanawiam właśnie, czy te ruskie rzeczywiście nie są o wiele, wiele lepsze. Pojedziemy sobie z dwójeczki, dlatego że tu jest mostek, z którego przeważnie ostrzeliwuję przeciwnika.
Tutaj są z tego mostku łatwe fragi, jeśli ktoś nie celuje tutaj. Chyba że ktoś wyceluje i nas trafi, no to już jest dupa, bo stoimy bokiem. I popatrzmy teraz, popatrzmy, czy coś tam jedzie. Chyba jedzie. Nietrafiony. Stał. Machine Gunner. Aha, to jest, ale to jest bot. Bota to ja nie chcę. Dobra. No to jedziemy na łowy. W takim razie. Ale ustawienia, dźwięk trochę ściszyć, bo... Dobra. No to ruszamy. Zobaczymy, czy to T-50 jest taki OP, jak mówią. To jest coś cisza. Coś tam napieprza. Ale co? To jest bot. Bot mnie nie interesuje. Kurczę. Cofniemy się. Chociaż. Tu można zjechać? Można zjechać. T-50 jest szybkie, więc może przedostaniemy się... Ojej. Może przedostaniemy się tutaj tą stroną. Do tego punkciku, który tam jest zaznaczony. <clears throat> Tak, coś strzela tutaj ewidentnie. Albo to ktoś z naszych tutaj strzela, bo to ciężko rozpoznać teraz. Jest tutaj coś. Dobra. Teraz by się przydało. Teraz tutaj bardzo robię głupią rzecz. <clears throat> Ponieważ wyjeżdżam. Ktoś mnie z tyłu może strzelić. O właśnie. Już mam jednego gościa.
To nawet nie zauważył, spoko. Tu jest dwóch. Tak więc engine. Ktoś jeszcze za mną jest. Dobra. Ktoś mnie tam może ścigać. Aha, dostałem. Gracz czy nie? Gracz. Jednostka zniszczona. Ok, ok, ok. Dobra, teraz tak. Jest tutaj sztuk. Nie wiem, czy go objadę. Nie wiem, czy go objadę. Dobrze, elegancko. Dobra. Teraz w tą stronę, bo ktoś jedzie z tej strony. Następny jedzie. O, w mordę. Ach! No i widzicie, no. FK, jeden strzał. Jeśli się przyceluje, to naprawdę T-50 nie jest jakiś tam OP. Ale mimo to można nim namieszać, bo jest naprawdę szybki i zwinny. Dobrze, mamy jeszcze ostatniego respa. Czy odrodzenie ostatnie. 4 zniszczonych graczy, nie jest źle, ale może być lepiej. Przeważnie mi idzie na drugim odrodzeniu lepiej, nie wiem dlaczego tak jest, ale zobaczymy. Znaczy jak na pierwszym mi idzie źle, to na drugim zawsze mi idzie lepiej. A teraz mi na pierwszym poszło dobrze, więc zobaczymy.
Co tu z tego nam wyjdzie. <clears throat> O, radziecka strona przewagę ma. Dobrze, czyli nasza. No i jedziemy sobie znowu nabroić coś. Przynajmniej spróbować nabroić. Nasi są już na respie przeciwnika. To jest jeszcze nic nie zbadane w tym T-50. Dobrze. Tutaj jest obstawiany punkt. Tam coś jest. Ale pewnie zaraz zostanie zniszczone. Jest, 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 jest. Staniemy, spróbujemy, przycelujemy. O właśnie, tego bardzo nie lubię. Ostatnio przez ten murek czołg wbił mi się w ziemię. Dobra. Nasi kapują. No to właśnie tutaj chodzi. Jeśli oni tam kapują, to można ich tutaj osłaniać. No jeśli się zrespią, to pojadą na pewno na punkt B. To więcej niż pewne. Nasz czołg tu jest. Schowajmy się może. Obracanie T-50 jest do kitu.
Dobra, nasi tu już w sumie przejęli ten punkt. To już będzie pozamiatane, to już mamy nasz punkt teraz przejmują. A więc ruszamy. Spróbujemy go odbić. O ile zdążymy. Bo już tracę punkty. Ale co tam? Żeby się nie nudzić, trzeba pojechać i coś tam spróbować utłuc jeszcze. Nie ma co stać bezczynnie. No i jedziemy. Pamiętać, że te 50 liczy się prędkość, nie stawać. Jak widzimy nasz punkt, to nie zatrzymujemy się, tylko wpadamy pełnym pędem. Chociaż tutaj nie wiem, czy wpadnę pełnym pędem, bo jest koniec to raz, a dwa mam pod górkę. Więc... Aha, oni sobie przejechali, tylko żeby zbić nasz punkt. Ale nie stoją. Dobra. No mniej więcej tak to wygląda. T-50, postaram się pokazać bitwy właśnie T-34. Zobaczę, jak to się tutaj w tej becie sprawuje. No jestem bardzo, bardzo ciekaw. A napęd wieży niech będzie. Kalibracja działa. Pociski. Mechanizm elewacji. Tak, okej. A to co to za wściekła kuna? <laughs> Jakiś pasi konik, czyli pasi horse. Dobra. I jak zrobię T-34, no to wiadomo, popykam T-34. Dzięki, na razie.